Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym szkoleniu z podstaw pneumatyki. Ja nazywam się Piotr Bąk i jestem doradcą techniczno-handlowym w firmie Pneumat. Na dzisiejszym szkoleniu opowiem Państwu, gdzie pneumatyka znajduje zastosowanie, jakie mamy podstawowe produkty w ofercie oraz jakie mamy działy w firmie. Pneumatyka to techniczne zastosowanie sprężonego powietrza, e, przy czym głównie wykorzystujemy nadciśnienie, niekiedy również i podciśnienie. E, takie typowe układy pneumatyczne składają się z trzech części. Pierwsza to część przygotowująca powietrze, drugie to sterująca, a trzecie to wykonawcza. Sprężone powietrze jest to powietrze utrzymywane pod pewnym ciśnieniem, które zwykle jest wyższe od ciśnienia atmosferycznego. Jest czwartym najczęściej używanym medium zaraz po elektryczności, gazie ziemnym oraz wodzie. Aby dobrze zrozumieć, czym jest pneumatyka, musimy poznać podstawowe jednostki ciśnienia, które możemy stosować zamiennie. Są to bary, paskale oraz P S I. Dla przykładu, jeden bar to około czternaście i pół P S I. Przelicznik ciśnień, e, mogą Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej. Pneumatyka znajduje zastosowanie na przykład w maszynach wiertniczych i taśmociągach, w górnictwie i wydobyciu, w narzędziach pneumatycznych takich jak klucze, szlifierki oraz wkrętarki stosowanych w motoryzacji, w systemach rozruchowych silników wysokoprężnych diesla w przemyśle morskim oraz w wielu innych branżach. Jak wcześniej wspominałem, podstawowe układy pneumatyczne składają się z trzech części. Części przy-, przygotowującej powietrze, w skład której wchodzą kompresory, osuszacze oraz bloki przygotowania powietrza. Części sterującej, czyli elektrozawory i zawory sterujące, elektrozawory membranowe, zawory kulowe oraz reduktory. W części wykonawczej znajdziemy sprężyny gazowe, siłowniki oraz narzędzia pneumatyczne. Do podłączenia tych wszystkich części niezbędne będą złączki oraz przewody pneumatyczne. Zapraszam Państwa do oglądania kolejnych filmów, z których dowiedzą się Państwo więcej odnośnie naszych produktów. Dziękuję.